Wyobraź sobie świat, w którym zarządzanie firmą staje się łatwiejsze, a decyzje podejmowane są jednym ruchem palca. Wyobraź sobie świat, w którym zarządzasz firmą przy użyciu aplikacji w telefonie. Potrzebujesz szybko uzyskać informację o kliencie oraz sprawdzić, czy wpłynęła płatność za fakturę? Albo jeszcze prościej. Chcesz być zawsze informowany o ważnych zdarzeniach lub terminach umówionych spotkań, a drobne sprawy przy tym załatwiać z marszu. Bieżące projekty lubisz mieć zawsze pod ręką i sięgać po nie, gdy tylko pojawi się taka potrzeba? Szukasz narzędzia, które da Ci pełen obraz sytuacji oraz pozwoli zareagować w odpowiedniej chwili. Chcesz kontrolować bieżące wydatki i akceptować wnioski jednym ruchem palca? Chcesz przesyłać dokumenty do biura, ale nie masz czasu, żeby tam pojechać. Wejdź do świata Baseline i poczuj rewolucję w obszarze biznesu. Oddajemy w Twoje ręce kompleksowe oprogramowanie do zarządzania całą firmą. Dostępne na telefon, tablet oraz komputer osobisty.